Witam Ciebie w kolejnym materiale i dzisiaj będziemy otwierać nową rzecz z nowego dodatku Prismatic Evolution. Jest to Binder Collector. Przerywnik mały, bo właśnie filmik by był za krótki i dokupiłem jeszcze taki oto Poster Collection. Także zapraszam jeszcze raz do oglądania. A więc zobaczmy, co właśnie się znajduje w takim oto blinderze. Są to, mamy pięć właśnie boosterków. Nagrywa się, nagrywa się. Oczywiście albumik na karty. On też mi się przyda, bardzo fajny, fajnie wygląda. Przejdźmy zatem do samych boosterków. Mam nadzieję, że coś fajnego uda się dropnąć. Zobaczymy. Wszystko się nagrywa bardzo dobrze. Życzcie powodzenia i napiszcie mi w komentarzach, co już wam ciekawego dropnęło właśnie z tego dodatku, bo jestem ciekaw. Jeśli nie oglądaliście mojego najnowszego filmiku, który jest z E T B K, to właśnie was zapraszam na ten materiał. Kodzik był dla was i lecimy właśnie. Już coś się tam coś świeci i zobaczmy, co tutaj właśnie będzie dropić. Eevee jest Executy, Executor, deska jakaś i niestety bez dropa. Zobaczmy dalej. Hmm. Jestem ciekaw, co tutaj dropnie, bo chciałbym wysłać karty może w tym miesiącu albo w następnym do P S A. Kodzik dla was. Jedną kartę tak jak zawsze przekładamy. Mi się jak zawsze na odwrót przełoży. Profesorek Lello. Mamy trenera. I ostatnia karta to Proleon. Z góry przepraszam, że jak coś przekręcę, jakiegoś Pokemona, ale zobaczymy, czy coś tutaj będzie.
Kodzik dla was. Mam nadzieję, że jeszcze jakieś produkty uda się zakupić. Yy, energia się świeci. Czyżby tutaj była Master Ballka jakaś w tym secie? Noibat, Black, Dusclops, Hipcio, Karmin, Gret, Profesor, jest Bolka i bez dropa, ale ja wam powiem od razu bolkę zwykłą do folii schowam i zostały dwie paczuszki. Filmiki, no to jak wiecie, no to co tydzień się pojawiają, ale za jakiś czas, może co dwa tygodnie będą się pojawiać. Zależy jak, jak będzie produkt dostępny i jakie nowości też. Także lecimy z, z przedostatnią właśnie paczuchą i Arena, Regigigas, znów trener, Sylveon. Oczywiście te wszystkie karty, które się świecą, warto zafoliować i wrzucić do właśnie tego albumu. Krótki taki materiał wyszedł, ale chociaż poczekajcie. Mam coś jeszcze dla was do otwarcia. Jak znajdę, bo gdzieś to na pewno schowałem. Kolejny profesor, Budwi, Iplo, znów deskę mamy, profesor Turos, Executy i Pikachu! O, jaki śliczny! Pikachu, no patrzcie, Pikachu się trafił. A chciałem, myślałem dzisiaj o nim. A, fajnie by było trafić Pikacza. Jest. Jest Pikachu. Jaki fajny. Zobaczmy sobie tutaj właśnie, czy on się nada do wysyłki.
Jak z tyłu wygląda? Ja go i tak wyślę. Dobrze wygląda. Chociaż mo-, nie wiem, czy dychę dostać, ale może dyszkę dostać. I jest. Oddzielny mam taki ten album do właśnie wysyłkowy album mam. Taki, że mogę sobie toploadery wyrzucić, ale jest Pikachu, jaki ładny. Przez to, przez to światło, no to też za bardzo nie widać, ale jest śliczny. Dobrze, poczekajcie, bo jest jeszcze bonusowa rzecz, która właśnie otworzę. Ta rzecz to jest właśnie Prize Pack. Nigdy Prize Packa nie otwierałem, nie oglądałem, nie rzuciło mi się to w oczy, co tutaj jest. Może kiedyś coś tam widziało się, ale tylko przeleciało. Kodzik macie. Nie wiem, ile się to przekłada. Może w ogóle się nie przekłada. Zobaczymy. Nie wiem. I lecimy z pierwszą kartą. Heavy Baton, Ultra Ball, Xatu, Boss, Profesor Turos i trzeba było jedną kartę właśnie przełożyć. No dobrze, więc właśnie otwórzmy tego boksa. Są tutaj promeczki. Poster Collection ogólnie pierwszy raz otwieram. Plakacik jest. Plakat chyba każdy widział. On jest bardzo spory. Nie mam jak go teraz tutaj pokazać. Jedna strona. Góra. Jest to duży bardzo plakat. Z tyłu. No to wszystkie. Aż mi się tutaj nie mieści. Może gdzieś tutaj wkleję. Albo nie, otworzę to. Też nie chcę poniszczyć, no. Jest duży. O, może na tej kamerce pokażę? Udało się. Taki jest duży. Z tyłu też. O. Sobie go później złożę. Przejdźmy zatem do samych kart i trzech boosterków, bo właśnie w takim posterze się znajdują tylko i wyłącznie trzy boosterki i karty promo oczywiście. Nie zatrzymało się nagranie? Nie. A więc, o dobra, mam. A tutaj jest dobrze.
O, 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 ale wyleciały. Kodzik dla Was. I od razu do folijki te trzy promki, żeby się nic nie stało. Flareon, Vaporeon i Jolteon. Ciach. Trzy promeczki są. Ja sobie je tutaj odłożę. I lecimy z pierwszym boosterkiem. Zobaczymy, co tutaj się trafi ciekawego. Kodzik dla Was. Proszę bardzo. Ciach, przekładamy jedną kartę i lecimy. Draklock, Black Trainer, Brazor, Leslie, jest Bolka, Brailar, ups, Umbreon, bez masterki i Sylveon. Sylveona od razu do koszulki. I, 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 i. Master, bo, nie Master Bolka, tylko zwykła bolka do koszulki. Ja te koszulki powinienem sobie luzem bardziej dać. Dobrze. Szkoda, że Umbreon się nie trafił w Master Bolku, ale jeszcze są dwie paczuchy, więc zobaczymy, jak to będzie. Może światło dam. O, może będzie lepiej. Zapomniałem. Kodzik dla Was. Op, przekładamy kartę. Znów na odwrót. Energia. Slowpoke. Hipcio. Eevee. Explorer. Pyroar. Ciasteczka. Hondur.
Pinsir i bez dropa. Ostatnia paczka, zatem zobaczmy, co tutaj da. Ta ostatnia paczka. Szykuje się, szykują się nowe te dodatki do właśnie tego. Będą puszki. Zobaczę, ile uda się zgarnąć puszek właśnie z tego dodatku. No się zobaczy. Mamy energię ognia, Apli. Tam już coś się świeci. Już żem Golden, Roystick, Funroot, Ethics, Diplin, Bolka, Jensi, Friends Paldean. I jest pierwszy trener full Arcik. Ulala, jest, jest, jest. Pierwszy. Elegancko, od razu go do koszulki i do top loadera. Nice. Nice, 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 nice. Jest mocny drop chyba. Nie wiem, jak cenowo to wygląda. Zobaczę później i dam cenę może gdzieś tutaj tego dropa. I też właśnie tych, cenę tych dropów. I tutaj była chyba jeszcze jedna masterbolka, żebym ominął chyba. O właśnie, no widzicie. I tutaj cena też może się pojawi aktualna. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału i widzimy się już w kolejnym filmiku. Także zapraszam i dziękuję wszystkim za subskrypcję. Cześć!